Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Nie wiem, czy pamiętasz, ale kiedyś już opowiadałam przypowieść o dwóch wilkach, że w nas żyją dwa wilki. Jeden wilk jest łagodny, jest empatyczny, jest pozytywnie nastawiony do świata, wszystko widzi w różowych kolorach, współczuje, odczuwa, jest wdzięczny i jest bardzo dobrym wilkiem. Drugi wilk to jest wilk, który ma w sobie agresję, który ma, wkłębią się w nim negatywne myśli, negatywne odczucia. Jest nastawiony bojowo, jest agresywny, jest zdeterminowany, a jednocześnie przepełniony ogromnym lękiem i podszytą taką agresją pod ten lęk. No i oczywiście na pytanie, który wilk, jeżeli te dwa wilki w tobie są, który wygrywa, to oczywiście ten, którego karmisz. Co to znaczy? Co to znaczy karmić swojego wilka? Co to znaczy, jak można karmić swojego wilka? Wilka karmimy przede wszystkim uwagą, czyli jeżeli skupiamy uwagę na negatywnych rzeczach, jeżeli ciągle oglądamy wiadomości i słyszymy ciągle, ile jest ofiar, ile zagrożeń, co się dzieje w związku z koronawirusem, jak gospodarka siada i ciągle słyszymy same negatywne rzeczy, no to wiesz, którego wilka karmisz. Jeżeli ciągle mówisz o tym, jak bardzo się boisz, jakie w tobie są negatywne emocje i ciągle skupiasz się na tych negatywnych emocjach, to wiesz, którego wilka karmisz. Jeżeli starasz się chociażby szukać pozytywów, szukasz odprężenia, szukasz wdzięczności w sobie, szukasz wszystkiego, co daje ci radość, szczęście, co może dać ci pozytywy jakieś w twoim życiu, nawet w trudnej sytuacji, to którego wilka karmisz? Ten wilk urośnie i urośnie do ogromnych, jakichś niebotycznych wielkości. Ten, któremu dajesz uwagę i którego karmisz. Dajesz uwagę w myślach, w mowie i w działaniu. Czyli zastanów się, co robisz, jak myślisz, jakie są w tobie odczucia i który to jest wilk. Zawsze można to zmienić i wilka można drugiego zacząć karmić. Życzę ci, żebyś karmił, karmiła dobrego wilka. Miłego dnia.